Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's. No i ostatnie odcinki były dość szczęśliwe, że tak powiem. Mam nadzieję, że teraz <laughs> dopisze nam szczęście równie szybko, bo chciałbym już skończyć tę grę i iść do kolejnej części, ale to jest w końcu noc piąta. Więc no, zobaczymy, jak to pójdzie, więc lecimy. Oby nam poszło dobrze. Muszę się nauczyć oszczędzać tę energię, bo jest wtedy naprawdę ciężko, jak nie ma tej energii. Wszystko na styk ostatnio było. Dobra. Dobra, Chica już uciekła. Co jest? Co tu się dzieje? Jezu, wszyscy już uciekli? Jezus Maria, co tu się dzieje? Co to za kamera? Nie, nie, ja już nie mogę. Intensywnie jest, widzę. Tu jest Chica. Okej. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra, tu się bawi. Dobra. Ale się skupiam tej. Dawno się tak w grze nie skupiałem. Dobra. Co jest? Nie, boję się. Dobra. Oj. Czemu tu jest Freddy?
Szybki jest ten Freddy. Oj, oj, oj. O Jezus Maria. Wiedziałem, że Bonnie, już chciałem go zobaczyć. Ojej. No, piąta noc będzie ciężka. Lecimy jeszcze raz. Oj, oj. Że to jest tak niekontrolowany krzyk, że to jest masakra w ogóle. Dobra, oszczędzamy energię, oszczędzamy. Dobra, tu jest Bonnie. Czekamy, czekamy. Nasłuchujemy kroków. I damy radę. O kurde, nawet nie słyszałem jak... Okej. Chica sobie poszła, nawet nie słyszałem. A gdzie jest? O, tu jest Bonnie, dobra. Niech ten szybciej czas idzie, no. Dalej. Oj, tracę kontrolę. Tu jest, dobra. Ale gdzie jest Chica? Nie widzę Chiki. No nie, nie, nie. Jeszcze Foxy śmieć. Dobra. Czemu ja słyszałem bieg? Dobra. Uff. Naprawdę jest ciężko.
Jeszcze trochę. Dobra, ty odszedłeś, ty jesteś tu. O! O! Jeszcze trochę. Oj! Aż podskoczyłem, jak zobaczyłem. O! Dobra, tu jest ten, tu jest ten, okej. Okay. Ale full tryhard leci u mnie. Dobra. O! Dobra. Tryhardero. Damy radę, damy radę. Ten nie wiem, jak się znalazł tak szybko tam. O! Dobra. O kurde! No nie. Musimy dać radę, no. Dawać, dawać, piąta M. Piąta M. O Jezus Maria. No nie, no piąta M była. Ja pierniczę, no serio? No chamstwo, po prostu chamstwo, no. Ja ty, no nie, no.
<laughs> Nie mam szczęścia jakoś w tej grze na razie. Tak jak wcześniej. Ale kurczę, była piąta A M, dotrwaliśmy. Trochę cicho siedziałem, wybaczcie, ale tak nasłuchiwałem tych kroków, tego wszystkiego, że no naprawdę musiałem już się tak skupić w miarę. Ale no... Jest to do zrobienia, jest to do zrobienia. Ta już tutaj jest? Tu jest ten, tu jest Bonnie. Ta już jest za mną praktycznie, tutaj stoi. Masakra. Czekamy sobie, czekamy. Nasłuchujemy kroków. Czyli za spokojnie jest. Odeszła. Tak. O, ten już zaraz będzie biegł do mnie. Jak mnie denerwuje Chica, nie? Bo ja nie mam pełnej kontroli nad nią, gdzie ona jest. A tu jest Chica, dobra. Głupi Freddy. Dobra, tu jesteś. I tu jest Chica, okej. O! Dajesz, dajesz. Chcę już w drugim odcinku, znaczy w kolejnym odcinku zacząć drugą część, proszę. O, dobra. Oszczędzam energię. Dobra. Ale się intensywnie zrobiło, co jest, ty? Kamery mi niszczą. O nie, Freddy. W ogóle nie wiem, jak działa Freddy. Tu jest Chica, dobra. Okej. Tu jest... Tu jest Freddy, ale jak ty działasz, Freddy? Naprawdę, nie wiem, jak on działa. Nawet nie wiem, jak on mnie dopadł wtedy.
Dobra, tu sobie poszedł. A tu jest Freddy. Okej. No i? Niech będzie tak spokojnie już do końca. Dawać, dawać. Wszystko jest pod kontrolą. Oj. Oj. Dobra. Co jest już? Ej, Jezu. Znowu Freddy. O co chodzi? Czemu Freddy mnie bije? No nie wierzę po prostu, no nie wierzę. Dobra, tym razem tak płynnie nie poszło jak ostatnio. <laughs> Może w następnym odcinku uda się nam tutaj mm, rozwalić po prostu tą noc i zacząć kolejną już część, drugą. Ale no... Zobaczymy, zobaczymy. Było, jest ciężka ta noc, jest naprawdę ciężka, ale już jest fajnie, intensywnie, nie jest tak, że siedzę i czekam po prostu, tylko muszę coś robić, więc jest naprawdę dobrze. No i macie <laughs> kolejne krzyki do kolekcji, więc no. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Pa, pa!